Przybywasz do słonecznej Kalifornii i wybierasz się na wędrówkę po górach Santa Lucia. Nagle ogarnia cię nieprzyjemne uczucie, jakby ktoś cię obserwował, rozglądasz się wokół, ale nikogo nie widzisz. Wtedy patrzysz przed siebie w kierunku odległych szczytów gór i serce ci zamiera. Ponad nimi dostrzegasz zarys gigantycznej człekokształtnej postaci. Ma rozłożone ramiona, a wokół niej rozpościera się ogromne tęczowe koło. Właśnie byłeś świadkiem mrocznych obserwatorów. Zjawiska, które od ponad trzystu lat przeraża wędrowców spacerujących po kalifornijskich górach. Do dziś naukowcy nie są w stanie go wyjaśnić. Wiemy jednak, że jest ono całkowicie naturalne. Mózg tworzy obrazy na podstawie cieni rzucanych przez okoliczne szczyty górskie. Na przestrzeni lat tak często powtarzano historię o mrocznych obserwatorach, aż ludzki umysł zaczął w wyobraźni tworzyć rozpoznawalne obrazy. To samo dzieje się, gdy na przypalonym toście dostrzegamy kontury ludzkiej twarzy albo kształt psa w chmurze. Najbardziej akceptowanym naukowym wyjaśnieniem jest tak zwane mamidło górskie. Zachodzi ono wtedy, gdy światło słoneczne ulega załamaniu przez krople mgły lub chmury. To wyjaśnia mgłę otaczającą widziane postaci. Co do samego cienia, to postaci wędrowców, które są rzucone na góry znajdujące się przed nimi. Jakby nie było, postaci te zwykle pojawiają się tylko wtedy, gdy słońce jest za wędrowcami. Naturalne zjawisko czy nie, przeraziło cię nie na żarty. Widzisz drzewo, które wygląda, jakby ktoś wylał na nie farbę, ale tęczowe eukaliptusy maluje sama matka natura. Co jakiś czas ich niezwykła kora zmienia kolor jak w kalejdoskopie. Najpierw są jasnozielone, a następnie czerwone, pomarańczowe, fioletowe i wreszcie brązowe. I cykl się powtarza. To jezioro jest różowe jak guma do żucia. W dodatku można w nim pływać. Ta gigantyczna różowa kałuża jest słonym jeziorem, ale nie jedynym tego rodzaju na świecie. Jest różowe dzięki pewnemu gatunkowi alg i innych mikroorganizmów, które w nim żyją. Wytwarzają one czerwony pigment, który chroni je przed słońcem. Ciekawą właściwością jeziora Hillier jest to, że jego woda pozostaje różowa nawet po nabraniu do szklanki i jest taka przez cały rok. Tyle, że to nie blask wody, a żyjących w niej stworzeń. To zjawisko to bioluminescencja. Plankton i algi emitują ten blask, kiedy uderzają w nie fale. Niektóre ryby, kałamarnice oraz skorupiaki emitują światło, żeby zwabić zdobycz. Gdyby ogłosić konkurs na najbardziej obfite śniadanie na świecie, Irlandczycy z pewnością zgarnęliby główną nagrodę.
Tradycyjne irlandzkie śniadanie składa się z bekonu, dwóch rodzajów kaszanki, jajek sadzonych lub jajecznicy, kilku kiełbasek, fasoli, a do tego jeszcze prawdopodobnie smażona wątróbka. Możecie się już zacząć zastanawiać, jak spalić te wszystkie kalorie. We Włoszech śniadanie zdecydowanie nie jest głównym posiłkiem dnia. Włosi z rana jedzą zazwyczaj cornetto, czyli rogalika. Może być w wersji ze słodkim nadzieniem i popijają go cappuccino. Na marginesie, we Włoszech cappuccino pije się wyłącznie rano, natomiast jeśli kiedykolwiek zamówicie w tym kraju latte, dostaniecie po prostu szklankę mleka. To, co my nazywamy latte, we Włoszech nosi nazwę caffè latte. Musli smakuje ludziom na całym świecie, ale szczególnie ukochali je sobie Szwajcarzy. Typowe śniadanie musli składa się z płatków owsianych, rodzynek, suszonych owoców i orzechów, zazwyczaj w połączeniu z jogurtem. Meksyk słynie z niesamowitych wypieków. Znajdziecie tu ciastko w kształcie muszli i takie, które wygląda jak sklejone uszy. Peruwiańskie śniadanie prezentuje się naprawdę egzotycznie dla gości z innych rejonów świata. Jednym z tradycyjnych dań jest tacacho con cecina. W zasadzie to pieczony banan z kawałkami wieprzowiny. Poza śniadaniem danie to jest również popularną formą street foodu. Prawdopodobnie najbardziej odjazdowa kanapka na świecie pochodzi z Holandii. Holendrzy stworzyli kanapki z słodkimi posypkami. Tak w zasadzie to tylko chleb z masłem i słodką posypką. Hagelslag. Bo tak się ten przysmak nazywa, oznacza dosłownie burzę gradową i można go dostać w różnych smakach: czekoladowym, waniliowym i owocowym. Francuzi mają pełną gamę pysznych chlebów i bułeczek, a do tego ten kraj to ojczyzna croissanta, czyli rogalika, który wszyscy uwielbiają, a którego nazwy nikt nie potrafi poprawnie wymówić. Jak mi poszło? Nawet zwykły chleb z masłem i dżemem smakuje tu wybornie. Media lunas, czyli w tłumaczeniu półksiężyce, wyglądają zupełnie jak croissanty, są tylko nieco mniejsze i słodsze. W Nigerii i niektórych krajach sąsiedzkich ludzie jedzą na śniadanie smażone placki z fasoli. Robi się je z fasoli czarne oczko, doprawionej płatkami suszonego chili, świeżą cebulą i świeżą papryczką chili. Placki smaży się w głębokim tłuszczu, stanowią też popularny rodzaj street foodu. Koreańskie śniadania są zazwyczaj dość sycące. Składa się na nie wiele rodzajów banchan, czyli miejscowych przystawek. Mamy więc kimchi, rodzaj sfermentowanej kapusty, zwinięte omlety, marynowane warzywa i chan, rodzaj naleśnika. Japońskie śniadanie w wielu krajach można by z powodzeniem zamówić na obiad czy kolację. Na stole ląduje zupa, ryż, łosoś, a nawet pikle. Na Jamajce ludzie jedzą na śniadanie słoną rybę i bligię. W Indiach niektórzy na tradycyjne śniadanie jedzą wyborne curry z ciecierzycy i pomidorów. Do curry podaje się pori, płaskie chlebki smażone na głębokim tłuszczu. Już się dobrze zapowiada. Pori jest w środku puste, a po podgrzaniu rozdyma się jak balon.
W R P A na śniadanie podaje się zwyczajowo putu pap. Danie przypomina nieco owsiankę, ale zrobioną z kukurydzy na wodzie. W zasadzie można je jeść na każdy posiłek, natomiast w wersji śniadaniowej podaje się je z mlekiem i cukrem. Senegalska kawa w niczym nie przypomina americano. Mieszanka używana do zaparzenia tego naparu to zmielone ziarna kawy w połączeniu z czarnym pieprzem i goździkami. Jest zdecydowanie pikantniejsza od dobrego starego piernikowego latte i daje o wiele więcej energii. W Maroku ludzie preferują za to herbatę miętową.
Zaobserwuj po więcej.